Czołem, witam wszystkich widzów kanału HUBI365 i witamy w części drugiej eksploracji Bornego Sulinowa.
Tak, witamy Was serdecznie w drugiej części naszej eksploracji Bornego Sulinowa. Dzisiaj, teraz chcieliśmy Wam pokazać, jak historia łączy się z teraźniejszością. Tutaj w tym miejscu niestety nie da się tego tak zobaczyć dokładnie.
Miejsce jest ogrodzone.
Miejsce jest ogrodzone i jest w tej chwili remontowane, odbudowywane. Natomiast słuchajcie, to co Wam teraz pokażemy, to są to pozostałości willi Franza Guderiana, niemieckiego inspektora sił pancernych, twórcy doktryny wojny błyskawicznej. I to są właśnie pozostałości jego willi, gdzie przyjmował różnych zacnych oficjeli, gdzie może przebywał podczas jakichś wielkich manewrów pancernych na pobliskim poligonie Groß Born.
Willa, jak widzicie, jest bardzo mocno zniszczona. Powód to pożar, który był jakoś tu w latach 90.
Tak, no to ktoś tu
Remontować.
próbuje coś remontować.
Nie da się wejść na teren. Jest ogrodzony.
Na teren się nie da wejść. Natomiast no, chcieliśmy Wam to miejsce pokazać, dlatego że
Ma ciekawą historię.
ma ciekawą historię i to jest jakby...
A tutaj chcę coś powiedzieć, chodź tutaj podejdź, przecież nie wiem, czy ty widzisz, ale tam jakaś betonowa konstrukcja jest.
No, to pewnie poza jakiś fragment, pewnie wiesz, jakaś część tej willi to była, pewnie jakiś, nie wiem, może dla konia coś, dla koni.
Możliwe.
Co?
Willa jest teraz, jak widzicie, remontowana. Może. Czy
Tak, willa jest remontowana, ale w każdym razie uznaliśmy, że warto ją pokazać.
już warto ją pokazać.
No mówię, Borne Sulinowe to jest takie miejsce, gdzie łączy się historia bardzo długiego okresu przedwojennego, wojennego, powojennego i obecnego. Dlatego uznaliśmy, że ten obiekt warto pokazać.
Warto to pokazać. Tutaj też dodam,
Widać jakieś zabytkowe takie łuki nad drzwiami.
że materiały z Bornego Sulinowa to będą nie tylko zwiedzanie opuszczonych miejsc, tylko takie historyczne, że będziemy pokazać miejsca, które też nie są opuszczone i będziemy mówić, co tam było za czasów, gdy tam stacjonowali żołnierze radzieccy.
Tak, to też W każdym razie postanowiliśmy, że Borne Sulinowo to jest takie miejsce, które po prostu ma tyle różnych znaków historii, że po prostu warto je wszystkie pokazać. Tutaj pewnie był no zajazd do tej willi.
No tak.
Taka pętelka, to pewnie wszystko jest oryginalne, to pewnie było.
Tam pójdziemy, no, żeby wam wokoło to pokazać.
Tutaj widać też jakaś podmuróweczka, tu była droga z kamienia, to widać, że to wszystko jest zabytkowe.
To zabytkowe miejsce.
Zabytkowe, zaraz zobaczymy dalej. To było pewnie dojście.
Tak, dojście tutaj było.
No, teren jest ogrodzony, natomiast
Ewidentnie nie da się wejść na teren.
no
No chyba że jakąś dziurę w płocie znajdziemy, co chyba nie sądzę.
ktoś to próbuje jakoś remontować, coś z tym robić. Natomiast no tak to już jest, no może to i dobrze, że ktoś coś próbuje robić.
Bo takie miejsca są remontowane.
Natomiast no też zwracam uwagę, że miejsce urokliwe, bardzo urokliwe.
A
Tu za dużo tutaj nie będzie widać może, ale no
tutaj już ogrodzenie.
tak, no ktoś tam próbuje się tam wciskać, ale to już w sumie nie będziemy tego robić, nie ma sensu.
No. Nie da się, no widzę.
W każdym razie słuchajcie, willa, a raczej to, co z niej zostało, Franza Guderiana, powtórzę, niemieckiego inspektora wojsk pancernych, twórcy strategii wojny błyskawicznej. Tutaj, w Bornym Sulinowie. Ktoś to próbuje remontować. Znak czasu, znak historii. To jest to miejsce.
Teraz wam pokażemy willę generała Dubynina.
Tak, przechodzimy do drugiej bardzo ciekawej budowli, budynku. Będziemy zaraz oglądać willę generała Dubynina. Pierwotnie budynek wybudowano oczywiście przez Niemców jako element infrastruktury garnizonu Groß Born.
Budynek został wybudowany w latach 30. XX wieku.
Tutaj pierwotnie przebywał niemiecki dowódca tego garnizonu. No oczywiście później, jak teren został przejęty przez Armię Radziecką, tutaj był hotel dla wyższych oficerów wojsk Armii Radzieckiej, a pod koniec tego okresu, kiedy Armia Radziecka stacjonowała w Polsce, przebywał tutaj generał Dubynin, ostatni dowódca północnej grupy wojsk Armii Radzieckiej. Zaraz zobaczymy, jak ten budynek wygląda.
Tak, idziemy właśnie do niego.
Dzisiaj już jest jakby, dzisiaj jest tak, ktoś to nabył prywatnie.
W rękach prywatnych. No i tutaj możecie zobaczyć teren prywatny, jako dowód.
Tak, natomiast jest to kolejny, no bardzo pięknie tutaj jest, tutaj nie ma o czym mówić w ogóle. Natomiast jest to kolejny Kolejny budynek, którego postanowiliśmy wam pokazać, bo to jest miejsce, w którym po prostu historia łączy się z teraźniejszością, dokładnie.
Jak mówiliśmy, materiały z Bornego Sulinowa będą historyczne, nie będzie tak często opuszczonych miejsc.
No. No.
W Bornym Sulinowie będziemy wam pokazywać obiekty, które teraz zostały, są w rękach prywatnych.
No. Dokładnie tak. Słuchajcie.
Żeby wam pokazywać tutaj historię Bornego Sulinowa, nie tylko opuszczone miejsca, ale też miejsca, które nie są opuszczone, bo mają ciekawą historię.
Tak, tak. No. Dokładnie tak. To jest takie miejsce właśnie. Słuchajcie, to jest budynek i to jest ciekawe. To jest budynek, w którym przybywał, urzędował, stacjonował generał Dubynin, ostatni tutaj dowódca radziecki stacjonujący w Polsce, dowódca północnej grupy wojsk Armii Radzieckiej. To jest to miejsce, gdzie był, skąd dowodził, gdzie mieszkał, gdzie przebywał.
Tak one wygląda.
Tak on wygląda. Też taka, jak bardzo podobnie jak w przypadku willi Hansa Guderiana, taka pętelka, gdzie tutaj jakby był ewidentnie zrobiony dojazd do tej willi.
A więc teraz szukamy kolejnych obiektów. Wracamy obecnie z willi generała Dubynina i postanowiliśmy, że zrobimy przebiteczkę, jak historia łączy się z teraźniejszością.
Tak, to jest taka aleja chyba, przy której większość budynków zapewne jest bardzo zabytkowych i
Po niemiecki.
dokładnie po niemieckich, w których pewnie mieściły się różne miejsca przebywania różnych wysokich oficerów, żołnierzy.
Jakieś koszary mogły tu być.
No, do czasów niemieckich, później radzieckich. W każdym razie zobaczcie, że tutaj, no teraz to się wszystko zmieniło nie do poznania. Wszystko jest odnowione, wszystko bardzo ładnie wygląda. Natomiast tutaj po prostu czuć, że to jest wszystko historyczne, stare, przesiąknięte, zabytkowe, przesiąknięte historią.
Zabytkowe. Tak obecnie to wygląda.
Dokładnie.
Kiedyś tutaj były koszary najprawdopodobniej tu byli żołnierze
No, koszary, różne, tak jak powiedziałem, miejsca przebywania kadry wysokiego szczebla, średniego szczebla.
radzieccy.
To wszystko jest zabytkowe. To wszystko ma swoją historię.
Możliwe, że nawet tutaj te budynki, które widzimy, są niemieckie, czyli na pewno są niemieckie.
No, na pewno są niemieckie. No mówię, one są teraz odrestaurowane, no wyglądają pięknie.
Więc no, jest jeszcze parę opuszczonych budynków na terenie Bornego Sulinowa, ale to Jeszcze nie teraz, to w innej części materiałów z Bornego Sulinowa
Oczywiście nie wszystkie, natomiast To się przecieka wszędzie. Nawet widać, że tutaj ten murek i ten płot, widać, że to są rzeczy zabytkowe dokładnie.
zabytkowe, po niemieckie.
I takich domów tutaj jest mnóstwo.
Jest mnóstwo.
Po prostu na każdym kroku. Słuchajcie, miasto, miasto w lesie. Borne Sulinowo.
Miasto w lesie tutaj dokończę to, bo miasto w lesie, bo kiedyś jak to stacjonowali żołnierze radzieccy, no to tego miasta w ogóle nie było na mapie.
Tak.
Tu były obszary leśne na oficjalnych mapach.
Tak, na oficjalnych mapach wszędzie to było. Obszary leśne. Tego nie było.
Tego nie było.
O, teraz chcieliśmy wam pokazać urok Bornego Sulinowa. Tu jest taka główniejsza ulica.
Znaleźliśmy budynek.
2 metry w bok od główniejszej ulicy. I proszę bardzo, budynki ewidentnie koszarowe, w których kiedyś pewnie funkcjonowało takie wojskowe życie. A to jakiś wojskowy obiekt.
Czekaj.
Też już dawno zabity, zamknięty.
Podejdę się z kamerą.
Zabity, zamknięty.
Sprawdzę może. Otwarte czy...
Zamknięty.
Nie.
No, chodź.
Nie, zamknięte.
Ale chodzi jakby o sam, ewidentnie widać, że to jest miejsce koszarowe. Jakiś tutaj plac.
Tak, miejsce koszarowe. Uznaliśmy, że warto je pokazać.
Budynki koszarowe, jedne, drugie. No.
Uznaliśmy, że warto je wam pokazać, mimo że jest zamknięte, bo to miejsce takie wojskowe. Tu jesteśmy na byłym garnizonie wojskowym i takie miejsca są interesujące, z historią.
Tak, no to mówię, to jest jakby to, jak to się łączy wszystko. Mówię, tu typowe budynki koszarowe, jakiś plac, drzewa, to wszystko zarośnięte. Jakieś magazyny wojskowe albo coś takiego.
Niestety się nie przekonamy, bo...
Też zabite, dokładnie. Tu kolejny budynek koszarowy, w którym teraz mieszkają ludzie. O, ewidentnie taki charakter typowo wojskowy. O, i tutaj kawałek w bok, kawałek w bok.
Czekaj, sprawdzę się, czy tu...
I dochodzimy do ciekawego miejsca.
Też
O, dachówek, tak, no stary budynek jakiś.
Jeszcze tutaj się sprawdzę szybko.
No.
Tak, tak, żeby mieć oficjalną pewność.
Stary budynek. Zakaz wchodzenia, zachować ostrożność.
Też zamknięte.
Dobra, i teraz pomału. Pomału.
Tak. Teraz pomału przejdziemy do jednej z większych atrakcji Bornego Sulinowa.
No, czy atrakcji to zobaczymy, ale tutaj idziemy w tym kierunku. Za chwilę się włączymy z kamerą jeszcze raz.
Na chwilę się włączymy z kamerą.
No i jesteśmy w takim kolejnym miejscu, dosyć historycznym. Proszę bardzo.
Jesteśmy przy czołgu, pomniku czołgu
Pomnik, czołg T-34 z muzeum.
Wojska Polskiego w Warszawie.
Dokładnie. Kawał maszyny. O.
Solidny.
Możecie zobaczyć gąsienicę.
No, kawał sprzęta. Szkoda, że to na takim wysokim podejście jest.
Może specjalnie, tak?
No, że nie można go tak za bardzo zobaczyć.
No.
W każdym bądź razie.
Robi niesamowite wrażenie i nawet z tej perspektywy go naprawdę warto zobaczyć.
No, dokładnie. Kawał czołgu.
Tak ten czołg wygląda obecnie,
Tak, kolejne miejsce na mapie Bornego Sulinowa odhaczone.
które jest bardzo interesujące.
Tu praktycznie na każdym kroku coś można znaleźć.
Tu są jakieś pomieszczenia.
Natomiast tutaj znaleźliśmy jakąś ciekawe takie pomieszczenie. W sumie to bardzo ciekawe.
Taka hala.
O. I tu są jeszcze jakieś poradzieckie mozaiki.
Mozaiki. Napis poradziecki też jest.
Nie, to chyba, to nie, ale to jest na pewno poradziecka mozaika.
Ewidentnie. Tutaj dodam, że koło tego budynku jest jeszcze inny.
O, tu są też mozaiki.
Tak, dodam tutaj, że koło tego budynku też jest inny budynek, ale go może w innej części pokażemy.
O. No, bardzo taki zdewastowany, tam za bardzo nic ciekawego nie ma.
Bo jest klatka schodowa, więc może tam pójdziemy, ale to raczej nie dzisiaj, w następnej części, albo tu w Bornem jest tyle, że tak trudno z czasem trochę z tą eksploracją.
No. Tak, tu na każdym kroku faktycznie coś się dzieje. Na każdym kroku coś można spotkać.
Może wyjmiesz tą latarkę, tam parę ciemnych. O, patrz, patrz, wywietrznik, zabytkowy.
Czekaj. No, wywietrznik, ale chcę zobaczyć te freski w sumie, bo tam widziałem jakąś mozaikę jeszcze chwilkę temu.
No. Tam też są jakieś pomieszczenia, ale to za chwilę będziesz musiał wyjąć swoją latarkę.
No. Tu widziałem.
Bo jak widzieliście podczas cyrkulacji domu oficjalnego, to w podziemiach doszło do awarii latarki.
O.
Ale skupmy się teraz na tych mozaikach, bo one są niesamowite.
Tak. Poradziecka mozaika. Proszę bardzo. Trochę są pozamalowywane sprayami,
Tak to i tak robią niesamowite wrażenie.
ale ciekawostka. Poradziecka mozaika.
O, tu jeszcze widzę mozaikę.
Tak.
Ciekawe, co to było? Jakaś stołówka może?
Może jeśli ktoś wie, to prosimy o napisanie w komentarzach.
Może jakaś kantyna? No.
A teraz dałbyś swoją latarkę, bo widzę, że tutaj jest parę ciemnych pomieszczeń, które są interesujące.
Nie, synek, tu są małe pomieszczenia, tu jest bardzo dużo takiego no, szkła i tych innych rzeczy. No, łazienka albo coś, kuchnia może, nie wiem. Uwaga, bo tu dziura jest w ziemi.
Widzę, jak kuchnia, no to może dowód, że to są
No. No. A, jakieś takie zaplecze. Zamurowane też od zewnątrz, także.
O. Ale ciekawy budynek znaleźliśmy w tym Bornym Sulinowie.
Ale no, ciekawe, warto było wejść.
Tutaj też dodam, że w tych okolicach znaleźliśmy dużo ciekawych obiektów, ale to wszystko w swoim czasie tam.
Chodź tędy, tu są dużo szkieł.
A, tak. Dużo ciekawych rzeczy jest tam. Dużo historycznych obiektów, ale nie wiem, czy w tej części wszystko tam
Myślę, że to jakaś stołówka albo jakaś tam kantyna była i stąd te freski faktycznie.
możliwe.
No.
A tam są jeszcze jakieś pomieszczenie.
No.
Uważaj tutaj, bo trochę niebezpiecznie jest w tym budynku. Tam też jakaś mozaika.
Zobaczymy.
Tak, naprawdę warto oglądać tutaj te mozaiki. Niesamowite wrażenie.
Tak, jakiś delfinek.
Zobaczmy. Tak, delfinek
No.
na tej mozaice.
No, a tutaj pusta, ale to pusta hala.
Jakieś kolejne pomieszczenia.
Ciemno, nie ma co.
Pozwólcie.
Dobra.
I tam jeszcze jakaś malutka hala była, sprawdzimy, ale ciekawe znalezisko w opuszczonym już budynku w Bornym Sulinowie.
No, bardzo.
Tutaj jeszcze mówiłem wam o tym, że możliwe, że w następnej części wrócimy do tego budynku, bo jest interesująca klatka schodowa koło tego, ale tutaj też w okolicy jest taki ciekawy obiekt historyczny. Nie wiem, czy da się go dzisiaj jeszcze pokazać.
Też puste pomieszczenie. Dobra. Nie chodź tam, bo tam pusto. No.
I opuszczony, zremontowany budynek. Nie wiem, czy to wszystko dzisiaj wam pokażemy, ale jeszcze naprawdę dużo ciekawych rzeczy.
Czekaj, no.
Mówię o tym budynku, do tego może jeszcze wrócimy, bo one jest ciekawą klatką schodową, ale to nie obiecujemy wam.
Bardzo ciekawe.
A tak w ogóle zauważyłem, że ten budynek jest połączony z tym budynkiem, więc jakby jeden budynek wyszedł. Zobacz.
No, no, no.
O, taki zrzucają.
Zobacz. Bardzo ciekawe. Dobra.
Interesujące. Pokażemy wam jeszcze tutaj historyczny obiekt kolejny w Bornym Sulinowie.
Tak, dzisiaj to jest kościół. Natomiast przedtem była to poniemiecka stołówka. Później chyba poradziecka. A to było poradzieckie kino.
Kino też to było chyba.
I to zostało
Na kościół.
Zaadaptowane na potrzeby tego kościoła.
Naprzeciwko tego możecie zobaczyć opuszczony budynek, który jest obecnie remontowany.
No dokładnie.
Na tej samej ulicy też znajdował się ten budynek z mozaikami, obok niego budynek z klatką schodową, ale nie obiecujemy wam, że jutro do niego dojdziemy, bo to zależy. Jutro mają być wielkie upały i może być trudno.
No zobaczymy, postaramy się tutaj jeszcze pozwiedzać.
Na pewno jutro, czyli w następnej części, kiedy tego materiału planujemy pokazać magazyny.
Zobaczymy, czyli jeszcze raz. Poradzieckie kino, po niemiecka stołówka. Dzisiaj kościół.
A naprzeciwko tego opuszczone najprawdopodobniej koszary.
Dokładnie. A to jest ta ulica, na której byliśmy chwilkę temu w budynku z mozaikami.
Gdzie był ten budynek. Możliwe, że jeszcze tam wrócimy, ale pewnie jeszcze nie jesteśmy.
O, i proszę. I to dosłownie 15 metrów od główniejszej ulicy w Bornym Sulinowie. Takie tu są klimaty.
Niesamowity klimat w Bornym Sulinowie.
Teraz jesteśmy na skwerze przed Urzędem Miejskim w Bornym Sulinowie. Na tym skwerze można zobaczyć dwie armaty.
Armaty. Tu druga, ale tu pomnik
Tutaj macie pomnik ofiarom totalitaryzmów.
Czarewskiego i Sowieckiego.
No, dokładnie. To jest kolejna armata.
Jak ona wygląda?
Pokazuje charakter, że mamy do czynienia z miastem takim typowym garnizonowym.
Tutaj też coś powiem, że nie tylko dla tych armat tutaj przyszliśmy, bo tutaj kiedyś znajdowały się za czasów, gdy tu stacjonowały wojska radzieckie, bardzo ważne miejsca.
Tak, polecimy po kolei. Więc tutaj jest Urząd Miejski. W tym urzędzie, w tym budynku, może tak, było dowództwo garnizonu. W tym budynku dokładnie mieściło się dowództwo garnizonu. Dzisiaj jest Urząd Miejski, a więc jakby ciągłość władzy jest zachowana. Tutaj z kolei mieliśmy kiedyś, dawno temu, kasyno oficerskie.
Dzisiaj jest sklepem spożywczym.
Dzisiaj <laughs> jest sklep spożywczy, ale uwaga, sklep spożywczy Sasza. Ciekawe, <laughs> czy to tak specjalnie pomyślane, czy nie. Dokładnie, dawna kantyna oficerska. Proszę bardzo, to jest ten budynek. Tu jeszcze raz Urząd Miasta, kiedyś dowództwo garnizonu. Dobra, przemieszczamy się dalej.
Tutaj. Teraz przemieszczamy się do byłego KGB.
Tutaj, nie, to za chwilkę, bo tutaj najpierw na pierwszym planie mamy indenturę, czy jak coś się jakoś tak nazywa, czyli jakby kwatermistrzostwo, zarządzanie i tym podobne historie.
A, tutaj jeszcze. Tak, indentura.
Dzisiaj geodezja.
Jakieś budynki, coś takiego. Tak to wyglądało. Natomiast tutaj,
Jest w KGB.
słuchajcie, tu był budynek KGB. To był budynek KGB. Dzisiaj odremontowany, dzisiaj dom seniora, rehabilitacja, bistro. Natomiast tam z tyłu za nim, tego nie widać, myśmy to chwilkę temu widzieli.
Jest zamurowane.
To jest zamurowane, natomiast budynek jest w całkowitej, że tak powiem, rozwałce. Tam są tylko same ruiny i same ściany.
Są zamurowane i tam był areszt.
Tak, tam był areszt wojskowy. No, za KGB i to nie dziwi, tak?
No, nie dziwi, że akurat KGB i areszt są blisko siebie.
<laughs> I areszt, dokładnie. To był budynek KGB, a to był areszt.
Tutaj właśnie w tej części miasta, w której jesteśmy, to dużo takich ważnych obiektów się znajdowało. To chyba było centrum Bornego Sulinowa.
Tak, i tak. Takie centrum.
Choć tutaj nie było Bornego Sulinowa, tylko oficjalnie las, czyli garnizonu.
No i Groß Born generalnie to się nazywało.
Bo to niemiecka nazwa.
Dokładnie. Intendentura KGB.
Tak to wygląda.
Dokładnie. Dowództwo garnizonu i kasyno oficerskie.
Tu kasyno oficerskie.
Centrum Bornego Sulinowa, miejsce, gdzie historia spotkała się z teraźniejszością.
I tym sposobem kończymy część drugą eksploracji Bornego Sulinowa. Podsumujemy ją przy areszcie wojskowym
Tak, chwilkę temu Wam pokazywaliśmy budynki dowództwa garnizonu, byłego kasyna oficerskiego, intendentury i KGB.
KGB.
To jest zaplecze tego budynku KGB, o którym wspominaliśmy. I tu jest areszt wojskowy. Był. To był areszt wojskowy, który znajdował się właśnie za budynkiem KGB.
Na teren tego aresztu nie da się wejść, bo jest ogrodzony, a poza tym do środka też się nie da wejść, bo jest zamurowany.
Tak, to jest całkowicie tutaj, że tak powiem, ogrodzone, zamurowane.
W rękach prywatnych.
Także tak to wygląda. Dobrze. Więc w tym mało sympatycznym miejscu po areszcie wojskowym kończymy część drugą naszej eksploracji Bornego Sulinowa i zapraszamy Was oczywiście na obejrzenie części trzeciej.
Kończymy część drugą w części drugiej. A więc zapraszamy do obejrzenia części trzeciej.